Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Prawidłowe działanie wszystkich systemów, zespołów i części zapewnia bezpieczeństwo na drodze. Nie należy lekceważyć znaczenia żadnych drobiazgów w konstrukcji samochodu, zwłaszcza jeśli chodzi o jednostkę napędową, ponieważ nawet poluzowana śruba może spowodować wiele kłopotów, w tym awarię drogiego mechanizmu. Pierścienie tłokowe odgrywają ważną rolę w silniku spalinowym. Ich zużycie bezpośrednio wpływa na funkcjonalność silnika, powodując utratę osiągów i nadmierne zużycie oleju silnikowego i paliwa. Jeśli pojawia się kwestia wymiany elementów, ważne jest, aby wybrać odpowiednie części do wymiany, ponieważ błędy w doborze mogą prowadzić do nieprzyjemnych konsekwencji dla silnika po naprawie. Przeznaczenie pierścieni tłokowych. Cylinder w silniku spalinowym to komora wyporowa, w której tłok o cylindrycznym kształcie i rozmiarach zbliżonych do cylindra wykonuje ruchy posuwisto-zwrotne wewnątrz cylindra w celu rozprężenia sprężonych gazów, będących produktami spalania mieszanki paliwowo-powietrznej. Pomimo praktycznie hermetycznego połączenia i ścisłego kontaktu pomiędzy powierzchniami, nadal istnieje niewielka szczelina pomiędzy tymi elementami. Niemożliwe jest, aby gazy powstałe w wyniku procesu spalania i olej silnikowy ze skrzyni korbowej dostały się do środka, dlatego pierścienie tłokowe są potrzebne, aby temu zapobiec. Zadaniem pierścieni kompresyjnych jest więc zapobieganie przedostawaniu się gazów z komory do skrzyni korbowej poprzez utrzymywanie szczelności. Pierścienie olejowe mają za zadanie zapobiegać przedostawaniu się oleju do skrzyni korbowej poprzez regulację ilości oleju na ściankach cylindra. Niewielka ilość przenikającego gazu może być obserwowana nawet przy użyciu wysokiej jakości pierścieni na sprawnej maszynie, ale jest to normalne. Warunki pracy podzespołów są trudne, więc wysokie temperatury i tarcie nieodłącznie związane z pracą silnika powodują, że z czasem ulegają one zużyciu. Zużyte części przepuszczają więcej gazów, więc jeśli nie zostaną wymienione na czas, jednostka napędowa może wymagać remontu. Funkcja pierścieni tłokowych zapewnia szczelne dopasowanie pomiędzy powierzchniami tłoka i cylindra, odpowiednią ilość oleju na ściankach cylindra, wystarczającą do poślizgu, ale nie wnikającą do komory. Zapobiega przegrzaniu i korozji tłoków poprzez odprowadzanie ciepła z tłoków do ścianek cylindra. Wysokiej jakości pierścienie tłokowe są cienkie, ponieważ wtedy zapewniają że tłoki nie wibrują, gdy jednostka napędowa pracuje z dużymi prędkościami, a także zmniejszają tarcie o ściankę cylindra. W przypadku silnika o niskiej mocy i szerokim zastosowaniu, całkiem dobrze poradzą sobie z zadaniem i będą kosztować mniej. Jakie materiały są wykorzystywane do produkcji pierścieni tłokowych? Obecnie motoryzacyjny rynek części zamiennych nie jest deficytowy i jest w stanie zaoferować konsumentom ogromny wybór pierścieni tłokowych we wszystkich kolorach, różniących się jakością i ceną. Producent również odgrywa rolę, ponieważ znane marki wykorzystują wyłącznie wysokiej jakości materiały i innowacyjne technologie, wytwarzając produkty na nowoczesnym sprzęcie. Biorąc pod uwagę koszt produkcji, nie należy liczyć na taniość i należy uważać na podróbki. Istnieją również nie najbardziej zaawansowani producenci części samochodowych, ale także wytwarzający produkty wysokiej jakości w średniej cenie. Zastanawiając się nad tym, jak wybrać odpowiednie pierścienie tłokowe, warto zwrócić uwagę nie tylko na ich średnicę, ale także zapoznać się z gamą materiałów, z których wykonane są części. Takie cechy elementów jak trwałość i wskaźniki wydajności zależą od właściwości materiału, ponieważ części są zmuszone do pracy w ekstremalnych warunkach. Tak więc, wybierając pierwszy pierścień kompresji, ważne jest, aby wziąć pod uwagę specyfikę jego działania w warunkach głodu oleju, któremu towarzyszy podwyższona temperatura. Podlegają one wysokim wymaganiom w zakresie odporności na ciepło i zużycie. Najczęściej materiałem jest żeliwo z powłoką molibdenową. Do produkcji pierścieni tłokowych stosuje się żeliwo. Skład materiału pozwala na dobre zatrzymywanie oleju, co wydłuża żywotność elementu. Żeliwo plastyczne ma te same podstawowe właściwości stopu i charakteryzuje się również zdolnością do elastycznego odkształcania, co znacznie ułatwia instalację. Chrom. Powłoka chromowa produktów żeliwnych zapewnia odporność na ciepło i właściwości przeciwzużyciowe. Stosunkowo niedawno zastosowano stal stopową, która jest pokryta porowatym chromem lub cyną, co zapewnia lepszą odporność na wysokie temperatury niż żeliwo. Molibden. Żeliwo pokryte molibdenem jest obecnie coraz częściej stosowane ze względu na możliwość zwiększenia zasobów i właściwości użytkowych części. Przeczytaj również, co wybrać między filtrem węglowym a konwencjonalnym filtrem salonowym. Górny pierścień, który odpowiada za regulację dopływu oleju, jest powlekany chromem, cyną lub azotkami metodą natrysku plazmowego. Można również zastosować powłokę ceramiczną nakładaną próżniowo. Lepiej nie oszczędzać na jakości materiału, ponieważ produkty niskiej jakości palą się w pracy w dużym tempie, przez co właściciel samochodu będzie musiał radzić sobie z regularną okresową wymianą elementów. Aby uchronić się przed podróbkami, lepiej kupować produkty w wyspecjalizowanych centrach lub u sprawdzonych sprzedawców. Konstrukcja pierścieni tłokowych. W wielu nowoczesnych silnikach na każdy tłok przypadają trzy pierścienie, które mają nieco większą średnicę niż tłok, a niektóre elementy są wycięte. Wycięcie, które jest zasadniczo odległością między dwoma końcami luźnych pierścieni, nazywane jest blokadą. Na górze tłoka elementy są umieszczone tak, że zamki nie są ustawione na tym samym poziomie. Szczeliny są atrybutem wszystkich typów pierścieni i służą do kompensacji rozszerzalności cieplnej właściwej metalom pod wpływem wysokich temperatur. Jednoczęściowa konstrukcja tylko zwiększyłaby już istniejące naprężenia na tłokach i cylindrach. Luz termiczny wynosi 0,6 do 0,3 mm, a luz boczny względem powierzchni tłoka wynosi 0,08 do 0,04 mm. Jeśli dopuszczalne wartości nie zostaną spełnione, wydajność silnika zostanie zmniejszona. Skuteczność funkcji odprowadzania ciepła jest zapewniona właśnie przez luzy. Dwusuwowe jednostki benzynowe z przedmuchem w komorze korbowej wykorzystują tylko pierścienie sprężające. Ich przekrój jest zwykle prostokątny, a krawędź ma profil cylindryczny lub fazę. Pierścienie spustowe oleju mogą być odlewane ze szczeliną z żeliwa lub wykonane ze stali. Element kompozytowy składa się z cienkich pierścieni, górnego i dolnego, oraz dwóch rozprężaczy, promieniowego i osiowego. Pierścienie stalowe są stosowane częściej niż żeliwne, co wynika z niskich kosztów produkcji. Rodzaje pierścieni tłokowych. Elementy osadzane w rowkach tłoka różnią się w zależności od ich przeznaczenia. Pierścienie tłokowe to pierścienie ściskające, których zadaniem jest zapobieganie przedostawaniu się gazów do skrzyni korbowej oraz olejowe, usuwające nadmiar smaru z powierzchni cylindrów. Zestawy części mogą zawierać różną ich liczbę. W starych silnikach było to nawet 7 elementów, dziś najczęściej stosuje się zestaw trzech elementów, montowanych w tej kolejności: górny pierścień sprężający, drugi pierścień kompresyjny, pierścień olejowy składający się z trzech części, górna i dolna płytka ze stycznym ekspanderem między nimi. W samochodach sportowych z silnikami doładowanymi, które działają przy dużych prędkościach, zestaw jest często prezentowany w postaci dwóch elementów. Jednocześnie, w zależności od marki i modyfikacji samochodu z silnikiem benzynowym, można zastosować inne warianty. Producenci samochodów, starając się ulepszyć projekt, uciekają się do różnych rozwiązań projektowych, zwiększając charakterystykę elementów. Górna kompresja. Pierścienie tłokowe tego typu mają średnicę zewnętrzną nieco większą niż średnica cylindra, do umieszczenia wewnątrz. Są wyposażone w zamek, a ich powierzchnia charakteryzuje się gładkością. Modyfikacji części tego typu jest wiele, są one odpowiedzialne za współpracę ze ściankami cylindrów. Wówczas, gdy w podstawie elementu zastosowana jest skręcona struktura, zapewnione jest najściślejsze dopasowanie w rowku cylindra. Przeczytaj też, czy warto założyć matę antypoślizgową w samochodzie. Uszczelka dolna i olejowa. Drugi pierścień ściskający, umieszczony pośrodku, ma ściślejszy kontakt z rowkiem, a jego zadaniem jest stworzenie przeszkody dla przedostawania się gazów i oleju. Oznacza to, że część ta zapewnia normalizację ilości smaru między górnym elementem a uszczelką olejową, podczas gdy ta ostatnia usuwa olej ze ścianek w pełnym zakresie. W przeciwieństwie do pierścieni kompresyjnych, pierścień olejowy jest wyposażony w szczeliny przelotowe, które ułatwiają odprowadzanie smaru i jest zainstalowany poniżej poprzednich części. Nowoczesne jednostki napędowe zakładają obecność jednego pierścienia na każdy tłok, wcześniej stosowano ich więcej, a w benzynowych silnikach dwusuwowych z przedmuchiwaniem komory korbowej ten element konstrukcji w ogóle nie występuje, ponieważ nie ma takiej potrzeby. W takich jednostkach olej spala się razem z paliwem. Które pierścienie są lepsze? Producenci oferują konsumentom dużą liczbę opcji. Na rynku części samochodowych można znaleźć różnorodne części wykonane z różnych materiałów. Kierowcy, który nie ma do czynienia z wyborem elementów, trudno jest określić, które pierścienie tłokowe lepiej założyć. Materiały użyte w konstrukcji, powłoka, tolerancje, a także geometria pierścieni różnią się w różnych wariantach, co należy wziąć pod uwagę przy wyborze. Maksymalne obciążenie podczas pracy silnika spada na górny pierścień, więc są one zwykle wykonane z żeliwa o wysokiej wytrzymałości i pokryte chromem lub molibdenem w celu zwiększenia odporności na zużycie i zmniejszenia tarcia w kontakcie z powierzchnią cylindra. Ważną rolę odgrywa również producent części, a to, który z nich jest najlepszy, jest kwestią sporną. Dziś nawet doświadczony kierowca może się pogubić w ich różnorodności. Aby choć trochę zorientować się przy zakupie, warto zwrócić uwagę na ranking producentów. Glico, światowy lider w produkcji części samochodowych. Krajem producenta są Niemcy. Cena produktów jest wysoka, ale jakość jest porównywalna z oryginalnymi częściami. Firma produkuje części zamienne do ponad 5000 marek silników. AE jest najbardziej znaną marką. Wśród szerokiej gamy produktów znajdują się unikalne części do samochodów francuskich. Krajem pochodzenia jest Wielka Brytania. Niemiecka firma produkuje niedrogie pierścienie tłokowe przyzwoitej jakości, jest dostawcą na linii montażowej japońskich samochodów Honda, Mazda, Hyundai, Kia, Nissan, Mitsubishi, Toyota, Subaru, Suzuki itd. Kolbenschmidt, niemiecki producent filtrów i części do silników wysokiej jakości. Mahle Original, producent części grupy tłoków bardzo wysokiej jakości, cena nie jest tania. Fabryka firmy znajduje się w Niemczech, skąd realizowane są dostawy na linię montażową Audi, BMW, Ford, Fiat, Honda, Hyundai, Nissan, Opel, Skoda, Toyota, Volkswagen i innych. SKF to szwedzka firma, która jest jednym z największych na świecie producentów łożysk, systemów smarowania i mechatroniki. Produkcja odbywa się w ponad 140 zakładach w 32 krajach. Ashika, asortyment włoskiego znaku towarowego obejmuje grupę silnikową. Produkty nadają się do naprawy pojazdów pochodzenia azjatyckiego, europejskiego i amerykańskiego. Produkowane są oryginalne części zamienne do samochodów Hyundai, Daewoo, Kia. Goetze jest znanym producentem pierścieni tłokowych, podobnie jak marka Nural, która produkuje tłoki i cylindry do różnych typów silników. Należy do niemieckiego koncernu Federal Mogul. Produkty są dostarczane na linie montażowe światowych gigantów motoryzacyjnych Ford, BMW, Fiat, Renault i innych. Należy zauważyć, że rynek części samochodowych jest pełen podróbek wielu znanych marek, które udowodniły swoją wysoką jakość. Aby uniknąć zakupu podróbek, lepiej kupować produkty od sprawdzonych dealerów, oficjalnych przedstawicieli, którzy posiadają certyfikaty na wszystkie sprzedawane produkty i dostarczają dokumenty na pierwsze żądanie kupującego.